Pod chorągwią Matki Bożej Łysieckiej prezentuje Wołanie duszy, modlitwy ze starych modlitewników. Czyta Lenka Miller. Modlitwa o spokój wobec przykrości. Boże mój, i otom znów zaniepokojony i zasmucony na duszy. Przyrzekałem być mężnym i silnym, a drobna okoliczność, niegodna mojej uwagi, a rzecz, jaką z pogardą odrzucić od serca mego powinienem, łamie wszystkie postanowienia moje i jestem nią poruszony, jak drobny listek powiewem wiatru miotany. Jezu mój, śpiący spokojnie na łodzi burzą rzucanej, nie daj mi tracić spokoju od lada wstrząśnienia, jakie mi sprawia zetknięcie się z tem, co mnie oburza i drażni. Daj mi zupełną obojętność na to, co z zewnątrz mnie się dzieje. Daj mądrość w ocenianiu wydarzeń i rzeczy według ich rzeczywistej wartości i siłę w odrzucaniu od siebie takich, co jako pokusy do zamącenia spokoju na mojej drodze spotykam. Bądź ze mną, Panie, w każdym miejscu i czasie. Zamknij oko i ucho moje na to, co mnie od Ciebie odrywa, co mi do pracy przeszkadza, swobodę myśli zatruwa. Zagródź drogę do mego serca bolesnym wrażeniom płynącym ze słów nieżyczliwych mi ludzi, z wydarzeń dla mnie niemiłych, z owych zajść i nieporozumień wszelakich, które w istocie niczem być dla mnie powinny. Wysłuchaj mnie, Panie, w obecnym stanie mej duszy i ucisz mnie, bo dusza moja czeka na to słowo, co wiatry i morze ucisza, aby w spokoju Cię chwalić i lepiej służyć Ci mogła. Amen.